Siemanko, z tej strony NTV. Jest nowy sezon w Fortnite, jak zawsze nowy sezon, ale mnie to ciekawi, więc sprawdzimy. Poczekajcie, włącz sobie telefon, bo o Jezu, agresor. W ogóle jest nowy sezon, mnie to ten sezon ciekawi. I zaraz zobaczymy ten sezonik, bo dopiero teraz mi się zaktualizowało. Widać, że będzie Spidermanka. No nie mówię Spidermanka. Spiderman. A, Spiderman, co to jest? Sorry, że tak robię, ale mam katar. Skinka, no normalny skinek. Zaraz zobaczymy karnecik. Mam 300 fałdolców. Dużo. Zobaczymy coś nowego. Kupimy coś. Nic nie ma tu, a tu te. To mnie nie ciekawi. Co to? Dziękuję. Dlatego mam 300 fałdolców. Miałem 200. O nie, jakbym miał 400, zakupiłbym to. Dobra, karnecik patrzymy. Widać, że nic ciekawego. Same gówno, można tak powiedzieć. Ten skin chociaż jest fajny i ten. Nie, nie ten. O, ten. Ten jest też fajny. Dobra, zobaczymy. Może idziemy zagrać solówę. Czekajcie, dam sobie prywatną, dobra? O nie! Ten, mój znajomy Kuba gra. Tylko na zaproszenie mogą dołączyć do ekipy. Co jest? Czekajcie, Kuba mnie na... Czekajcie. Poczekajcie chwilę.
Cześć, Kubuś.
Siema, nie mogę teraz, zaraz dołączę do was.
Hej.
Dobra? Czekajcie.
O hej.
Sorry, ale to moi koledzy. Dobra, lecimy.
Muszę tylko ten. Dobra. Nagram ten odcinek, widzowie, i se idę grać. Cholera, nie doda od razu, żeby nie było. Nie no, możecie mnie dodać. Macie mój nick. Macie. Możecie se ze mną pograć. A za bardzo Fortnite to widocznie nie będę grał, bo ja nie przepadam za tą grą jakoś. Tylko zobaczyłem, że jest nowy sezon i mi to zainteresowało. Więc z tego nagram odcinek i może jeszcze jutro za chwilę pogram w Fortnite, ale nie. Nie wiem. Się rozpoczął rok szkolny, ale nie idę, bo jestem chory. Czemu mam jeszcze te tło? Ile będzie mi się to ładowało? Zawsze gdy nagrywam coś. O, i ogólnie udało mi się wreszcie tutaj głos dodać. Kurde. Nie pytajcie, mam dziwne ustawienia, dobra? Nie gram to. Lok mam. Nie, nie ten lok. Pod który rok ja miałem? Pod F, nie wiem. Nie wiem, nie grałem w tą grę długo. Nie wiem, czemu w ogóle gram na klawiaturze. Dobra, gdzie byłem miejscówki? Które miałam mapę. O kurde, co to? Jakiś tornado? W ogóle nie oglądam eventu. Nie byłem na evencie. A jakby się prawie, że nic nie zmieniło. Jakieś inne miejscówki? Ale to jakaś nowa miejscówka. Wam powiem, że średnia ona jest. Moim zdaniem piąty sezon rozdziału drugiego był lepszy. <gasps> Tak, PM wrócił! To za karabin. Taki średni, takie se. Mocne se.
Pod samą. Biorę apteczkę, amunicję jak zawsze. Pompa, biorę. Jakieś królestwo znów? Jakiś boss. Już mi się nie podoba ten sezon. Były lepsze sezony. Nie biję bossa, bo nie ma po co. Nie potrzebuję tej broni. Wypierdzielać. <gasps> O idź! Ukraińcu jeden. Skakuję mu na twarz. Let's go. Tym co myślał. <laughs> No co to jest? Powiedzcie mi, co to jest? A to jest fajne! Jestem kulką! Ja mogę na tym siedzieć kiedy chcę. Ile chcę. To mnie wywala. Leży.
Czekaj, nie gram tak długo w Fortnite'a, ale dobry jestem. <gasps> Moja ulubiona pompa! To jest ta pompa! Czekaj, nie wiem, czy ktoś tu jest. <gasps> Ja mogę przez to przechodzić! Nie no, ten sezon jest kozacki! Nie no, wywaliło mnie, ale bardzo fajne. Kurde! <coughs> Nie ma żadnego typa. Sadgę. Chciałbym się trochę pobić. Czekaj. O Jezuniu, co jest? O. Привет! Nieważne, że mówię po ukraińsku, ale okej. Okay. Znam trochę ukraiński. Ty zwyczajnie mnie nie zauważył. Czekaj. Kurde, fajna gierka była, ale dobra. Chciałam wam tylko zobaczyć reakcję. No, nowy sezon i to chyba na tyle, no to pa pa.